Józef Piłsudski bywał w Nowym Sączu wielokrotnie. Ta rekonstrukcja upamiętnia rok tysiąc dziewięćset czternasty.
Piłsudski brał udział w bitwie marcinkowickiej piątego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. Następnie wycofał się w kierunku Limanowszczyzny, by powrócić do Nowego Sącza w połowie grudnia przed Wigilią. Bywał tutaj w Nowym Sączu, był witany.
Za każdym razem towarzyszyły mu tłumy. Opisywał to nawet w swojej książce Moje pierwsze boje. To na jej podstawie przygotowano ten wjazd.
Tym razem wchodziłem do miasta bez poprzedniego ostrzeliwania. Wchodziłem spokojnie, jak za czasów pokoju. Przyjemne to było wejście do miasta. Miałem tylko dużo kłopotu ze swoją kasztanką. Wysłałem do Nowego Sącza naprzód swoich ułanów, sam zaś maszerowałem z piechotą. Belina doniósł mi, że w mieście przygotowują specjalną owację na cześć moją i mego oddziału. Podjeżdżałem do miasta już wieczorem.
Wtedy też gościł go u siebie ówczesny burmistrz miasta Władysław Barbacki, co dziś upamiętnia tablica na rogu Dunajewskiego i Szwedzkiej.
W tym budynku mieszkał wtedy w grudniu, to jest Dunajewskiego dwanaście dokładnie. Witał go wtedy ówczesny prezydent miasta Władysław Barbacki, również mecenas Sichrawa. No i w tym budynku on tam przebywał wtedy.
Przy okazji tej rekonstrukcji można się było także dowiedzieć, co marszałek pijał na śniadanie, bez czego nie zaczynał dnia i nie zmieniał tego zwyczaju nawet w czasie bitwy marcinkowickiej, kiedy zanim z kwatery odjechał na kasztance do swoich artylerzystów, przechylił szklaneczkę mleka.
Wiwat marszałek Józef Piłsudski!